Sympatii, dziś tak ochoczo święci się niedaleko drugą Solidarność. Bo druga Solidarność to był ten parasol, ten parawan, te końskie okulary, które nam nałożono, a żebyśmy się zgodzili na to wszystko, co się w Polsce stało i co w tej chwili doświadczamy na własnej skórze.
Świat wymaga, żeby Polską zarządzali agenci, bo tylko oni gwarantują możliwość przedmiotowego traktowania Polski. Polska nie może być niepodległa, ponieważ nie będzie mogła być eksploatowana. I dlatego świat broni Wałęsy, składa mu hołdy, okrzykuje polskim mitem, najbardziej polską znaną twarzą. Broni go dlatego, z tych samych powodów, dla których bronił Jaruzelskiego. Jeżeli nadal Polską będą rządzić tacy ludzie, jak Kwaśniewski, zarejestrowany przecież jako tajny współpracownik Alek, Kareks, Cimoszewicz zarejestrowany jako Kareks, czy Belka zarejestrowany jako Belch, to Polska nie obroni swojej niepodległości. Przeczytałem w Gazecie Wyborczej, że Lech Wałęsa pozywa mnie do sądu o obrazę z tego powodu, że twierdzę, że był tajnym współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa o pseudonimie Bolek. Więc oficjalnie potwierdzam publicznie, że Lech Wałęsa był tajnym współpracownikiem SB, był donosicielem, brał za swoje donosy pieniądze i dzisiaj nie ma odwagi się do tego przyznać, nie ma odwagi, żeby przeprosić ofiary swoich donosów, ofiary swojego haniebnego postępowania. Wręcz przeciwnie, ma czelność odbierać nagrody za swą rzekomą szlachetność. To niegodziwe, niegodziwe w stosunku do ludzi, którym przysporzył nieszczęść, niegodziwe w stosunku do członków Solidarności, których znieważa swoimi kłamstwami. IPN bada akta Wałęsy i zastanawia się, czy był, czy nie był agentem. Oczywiście IPN posiada stos dokumentów na temat agentury Lecha Wałęsy. My również badamy dokumenty Lecha Wałęsy i my nie mamy już wątpliwości. Ale kto pierwszy zdoła doprowadzić do tego, że członkowie Solidarności, Polacy jako społeczeństwo uznają wreszcie Uznają wreszcie, że Lech Wałęsa był.
Jak, po co nam lista zdrajców? Po co nam ona? Co jest? To jest 25 lat, proszę Państwa.
Złożyłeś do IPN-u o papiery?
Złożyłem. Ale to guzik ważny, co ja składałem. Ja nie jestem agentem. Czy ja składałem, czy nie składałem. To jest to nie jest ważne, Andrzej. To nie jest ważne. Bo mnie denerwuje to wszystko, proszę Państwa. Denerwuje mnie. Ja nie wiem dlaczego. Proszę. Dobrze, przepraszam Panią, przepraszam Państwa. Jeżeli można tutaj minutkę jeszcze, dobrze? Znaczy, Pani kazała mi się przedstawić. Moje nazwisko jest Kornel Morawiecki, jestem z Wrocławia. Jestem założycielem, jednym z założycieli Solidarności Walczącej, przewodniczącym tego.
Tak, tam ktoś był.
Uważam, że do wszystkich nas można mieć pretensje o te zmarnowane szanse. Do wszystkich z nas można mieć. Ja mam do Ciebie, Krzysztof, pretensje, że ja na pierwszym zjeździe Solidarności nie usłyszałem tego, co usłyszałem dzisiaj od Ciebie, że 3 września przyszedł do Ciebie Kuroń i powiedział, że Wałęsa jest agentem. Dlaczego my, delegaci pierwszego zjazdu Solidarności, nie wiedzieliśmy tego? Dlaczego nie wiedzieliśmy? Ja byłem w Wrocławiu, ja byłem delegatem, uczciwym, normalnym delegatem. Nie głosowałem zresztą na Wałęsę, nie myśląc, że on jest agentem.
Ale on nie był delegatem.
Proszę? Nie był delegatem. No dobrze, no to Andrzej był delegatem. Andrzej był delegatem. Andrzej był delegatem. Dlaczego ciebie, Andrzej, nie usłyszałem?
Może się uderz we własne piersi, Kornel, a nie w moje.
Przepraszam. Proszę. Nie, ja się nie uderzam, bo ja wtedy nie miałem pojęcia. Ja i tak nie głosowałem na Wałęsę. Wtedy.
Ciele na niedzielę.
Proszę? Nie, nie ciele. Wtedy? Przepraszam, ja byłem, to nie tak, Solidarność była wielka. To nie jest tak, że myśmy wszystko wiedzieli, co się dzieje tu między wami. Po prostu, no, jak można było wybrać? No, to była, oczywiście Wałęsa ma różne tam zdolności, różne możliwości, ja trochę go tam poznałem, trochę go znam teraz i tak dalej. No ale to jest to, co dzisiaj usłyszałem od ciebie, Krzysiu, to jest straszne, no to jest naprawdę coś przerażającego. No, te fakty, które ty ujawniałeś, no to rzeczywiście masz rację w dużym stopniu, w wielkim, wielkim stopniu masz rację. Ale nie szukajmy, a to tutaj, no.
No to co? No to nie wpisać go na listę zdrajców, czy nie?
No pewno tak, ale to jest trudna, ale sytuacja strasznie trudna. Wałęsa jest symbolem Polski, symbolem Solidarności na świecie. No to jest tragedia. To jest polska tragedia. No ale teraz Starajmy się wyjść z tej tragedii, a nie...
Solidarność Walcząca ode mnie wiedziała to wszystko, co ja wiem o Wałęsie. Ty wtedy wydałeś oświadczenie, czy jak się to tam nazywało, że Solidarność Walcząca nie jest częścią Solidarności, tylko jest prawicową partią polityczną, a Wałęsa jest wodzem świata pracy.
Nigdy prawicową nie była. Absolutnie takiego doświadczenia Andrzej nigdy nie dawałem w Solidarności.
Chyba mam jeszcze gdzieś takie...
Nie wydawałem. No jakbyś pokazał, nie wydawałem, nie patrzyłem, ale może, przepraszam, jak wydawałem, no to coś, ale nie, jakieś głupstwo zrobiłem może, ale nie przypominam sobie, żeby takiego doświadczenia. Na pewno nie nazywaliśmy żadną prawicową partią, to głupstwo w ogóle, ale nie o to chodzi. W tym sensie, co Andrzej, co Krzysiek mówił, to ja rozumiem, ja to rozumiem ten problem, bo że ta agentura pozwoliła się uwłaszczyć tej nomenklaturze postkomunistycznej agentom i tak dalej. Ale problem zasadniczy, problem, który w Polsce jest zasadniczy, to jest problem olbrzymiego rozwarstwienia i w ogóle na świecie, bogactwa strasznego, nieumiarkowanego bogactwa, tak jak w komunizmie nas trzymali za gardło polityką i terrorem, tak teraz w świecie rządzi nami pieniądz. I tą solidarność, jeżeli chcemy wzbudzić w sobie i żeby ta solidarność między nami się pojawiła, to musimy zaproponować coś, co nie będzie rządami pieniądza. Nie mówię o agentach, bo to jest koniec. Ten świat ma nie rządzić się pieniądzem. Solidarność ma być wyższą zasadą. Po prostu wyższą zasadą.
Dopóki ilość agentów, a według mnie agentura nie wymiera, tylko się rozmnaża, bo przez 16 lat najbardziej parszywe osobowości, najbardziej parszywe charaktery są wynagradzane nie tylko finansowo, ale również społecznym uznaniem. To takie społeczeństwo jest skazane na zagładę i zginąć musi, bo ich ten polip, ten rak wewnętrzny zeżre.
Tu kolega mówi, że nie robić listy zdrajców, kiedy lista zdrajców jest ważniejsza od listy bohaterów. Bohaterów my tutaj znamy. Bohaterem jest Krzysztof, bohaterem jest Andrzej i jeszcze inne tutaj osoby. Pani jest bohaterką. Tak, kochani.
Nie istniałam w przekazie medialnym, lecz robiłam swoje, żeby dzisiaj, po 25 latach, dać świadectwo prawdzie. Dziś mówię w imieniu tych zdradzonych. Nie dajcie sobie odebrać Polski. To wy macie do niej prawo.